Dzień dobry. Mamy dziś Polskę, w której od lat oglądamy w mediach właściwie dwa te same loga. PiS i P O. Dla tysięcy ludzi to polityczny serial puszczany w wiecznej pętli. Na tę scenę wchodzi jednak senator Wadim Tyszkiewicz z zapowiedzią zupełnie nowej partii. Ma być, jak mówi, antidotum na duopol i zaporą przed skrajnością, która rośnie po prawej stronie. Zaczynamy stan faktyczny. Kim jest człowiek, który rzuca takie wyzwanie? Trzy krótkie fakty zamiast długiej biografii. Po pierwsze, Wadim Tyszkiewicz był prezydentem trzydziestotysięcznej Nowej Soli przez siedemnaście lat. Zdobywał tam nawet osiemdziesiąt procent głosów. Po drugie, w Senacie od dwa tysiące dziewiętnastego roku głosuje poza partyjnymi dyscyplinami. Po trzecie, buduje wizerunek faceta od konkretów, inżyniera, który przed polityką prowadził własny biznes. To wystarczy, by zrozumieć, że nie jest debiutantem, choć sam twierdzi, że politykę zna głównie od ziemi, nie z gabinetów. Zanim przejdziemy dalej, to zasubskrybuj nasz kanał, polub ten film i udostępnij go znajomym, bo jeśli potrzebujesz realnych analiz skrajnie oddalonych od niszczącej nas wszystkich polaryzacji, to my potrzebujemy twojego stałego wsparcia, żeby działać dalej właśnie w takim duchu. Szczegóły znajdziesz w opisie tego filmu. Jedźmy więc dalej. Jeśli chodzi o senatora Tyszkiewicza, to warto pamiętać o pewnym epizodzie. Kilka tygodni temu, zaraz po przegranej Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckim, Tyszkiewicz ogłosił w mediach społecznościowych: żegnam się z wami, wchodzę w emigrację wewnętrzną. W czasach P R L-u emigracja wewnętrzna była aktem sprzeciwu wobec dyktatury, ale w demokracji to raczej foch na wynik głosowania, bo o oszustwach nie było jeszcze wtedy mowy. Ten gest pokazuje, że senator jest politykiem starej daty, nic w tym złego, ale emocjonalnym, gotowym na przykład zamknąć konto, gdy wyborcy zdecydują inaczej niż liczył. To nie zarzut, tylko obserwacja. Dzisiejsza demokracja wymaga raczej bardzo chłodnej głowy niż dumnych wyjść. Zatem, panie senatorze, uznajmy, że to był jednorazowy wybryk przyszłego lidera nowej partii. Dlaczego więc Tyszkiewicz wraca? Sondaże straszą wizją wariantu węgierskiego. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku może powstać większość PiS Konfederacja Braun, czyli konstytucyjna prawica. Dla Tyszkiewicza to sygnał alarmowy. Stąd pomysł zbudowania trzeciej siły, zanim będzie definitywnie za późno. Projekt ma mieć silny fundament samorządowy i gospodarczy, startować samodzielnie i unikać skompromitowanych nazwisk.
Kluczowe pytanie brzmi jednak, gdzie na osi ideologii ustawi się nowa partia? I tu wchodzą bardzo twarde dane. Badania C B O S na przykład z maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pokazują, że aż piętnaście procent wyborców mówi wprost: żadna partia mnie nie interesuje, ale chcę głosować. A kolejne jedenaście procent nie potrafi wskazać żadnego ugrupowania. To razem dwadzieścia sześć procent sierot politycznych. Socjologowie zwracają uwagę, że dwie trzecie z nich lokuje swoje poglądy między centrum a umiarkowaną lewicą. To właśnie ta grupa, piętnaście do dwudziestu procent elektoratu, od lat czuje się osamotniona na mapie wartości. Wolnorynkowa w gospodarce, ale postępowa w sprawach światopoglądowych. O tym mówiliśmy już wiele razy w naszych programach, także tylko to przypominamy w kontekście pomysłu Tyszkiewicza. Jeżeli partia Tyszkiewicza pójdzie w ten centrolewicowy kierunek, te głosy mogą być jej naturalnym zapleczem. Jeżeli przybierze centroprawicowy rys, no to z automatu wchodzi na zatłoczony pas ruchu, gdzie PiS, Konfederacja, a także mm, częściowo samorządowe środowiska, na przykład P S L u, grają o każdy punkt i wtedy szans praktycznie nie ma. Do tego dochodzi dość naturalne wtedy powielanie chociażby fragmentu istniejącej koalicji obywatelskiej, co również skazuje nową partię na porażkę. I tu pojawia się drugie wyzwanie. Samorządowcy w Polsce mają historycznie lekki skręt w prawo. Najnowsze ogólnopolskie badania radnych gminnych pokazują, że w dziesięciostopniowej skali lewica-prawica aż trzydzieści cztery procent samookreśla się jako prawica, tylko dwadzieścia cztery procent jako lewica, a reszta siedzi zwyczajnie po środku. To oznacza, że bazowanie wyłącznie na środowisku lokalnych włodarzy może zepchnąć partię na konserwatywny tor, wbrew ewentualnym planom lidera. Co już wiemy o organizacji? Kierownictwo ma być kolegialne, bez jednego wodza. Trzon mają stanowić działacze ruchu Tak dla Polski, a pierwszym testem ma być siedmioosobowy klub w Senacie. W politycznej praktyce to ważne. Klub daje czas antenowy, miejsce przy stole ustawowym i środki na zaplecze eksperckie. Zatrzymajmy się. A to powinno być dla senatora Tyszkiewicza i nowej partii fundamentalnie ważne. Nie żadne schlebianie własnym przekonaniom, nie przekonanie o swojej racji, a całkowite otwarcie się na zaplecze eksperckie działające w oparciu o racjonalny i bardzo krytyczny sznyt. Dziś to absolutna podstawa, bez której nowa partia nie będzie miała szans działać w oparciu o w pełni profesjonalne rozwiązania.
Czas na atuty projektu. Silna marka osobista Tyszkiewicza. Nie ma wątpliwości. Lokalne sukcesy przekładają się na wiarygodność gospodarczą. Gotowa sieć ludzi, kilkanaście tysięcy samorządowców i wolontariuszy w terenie. Możliwy centrolewicowy szyld, czyli zagospodarowanie piętnastu do dwudziestu procent wyborców bez domu, których obecne partie zwyczajnie nie słuchają. Co z ryzykami? Skręt programowy. Jeśli partia ulegnie prawicowym odruchom swoich samorządowych kadr, wejdzie w bezpośrednią konkurencję z PiS-em i Konfederacją, gdzie przegrywa już na starcie. Finanse. Subwencja budżetowa pojawia się dopiero po przekroczeniu trzech procent. Do tego czasu kampania musi być finansowana ze składek, a te u środowisk lokalnych bywają chyba nawet bardziej niż skromne. Marka. Bez czytelnej nazwy i jednego symbolu wyborcy mogą nie zauważyć nowego szyldu w gąszczu logotypów. Foch na demokrację to bardzo istotny case. Głośna deklaracja emigracji wewnętrznej po porażce prezydenckiej pokazała emocjonalny styl Wadima Tyszkiewicza. Wyborcy mogą zadać pytanie, czy partia, która chce naprawiać demokrację, rozumie, że w demokracji czasem się przegrywa. Oczywiście pod warunkiem, że przegrywa się uczciwie. Przed nami trzy krótkie scenariusze. Zacznijmy od optymistycznego. Partia stawia na centrolewicowe postulaty, zdobywa osiem procent, wprowadza kilkunastu posłów i jest języczkiem uwagi przy tworzeniu rządu. Teraz realistyczny scenariusz. Bierze cztery do pięciu procent, dostaje subwencję, bez mandatów staje się presją na K O, żeby odświeżyć swój program społeczny. No i scenariusz pesymistyczny. Nie przekracza trzech procent, głosy przepadają, a prawica zyskuje premię za rozproszenie centrum. Teraz czas na wnioski. Przyszłość projektu Tyszkiewicza zależy od trzech prostych rzeczy. Po pierwsze, jasna tożsamość, najlepiej centrolewicowa, bo tam jest wolne piętnaście do dwudziestu procent elektoratu, dla którego dziś nie ma oferty. Po drugie, stabilne finansowanie. Bez pieniędzy nawet najlepszy pomysł nie dotrze do mas. Po trzecie, cierpliwość do demokracji. Emocjonalne wyjścia z gry po przegranej walce budzą oczywiście sympatię, ale nie zaufanie, a ono będzie to kluczowe. Jesienią zobaczymy, czy powstanie zapowiadany klub senacki i czy partia wyjdzie z fazy konferencji prasowych. Jeśli tak, zacznie realnie walczyć o sieroty polityczne centrum i umiarkowanej lewicy. Jeśli nie, będzie kolejną gwiazdą, która błysnęła na jeden newsowy dzień.
Tak wygląda dzisiejszy stan faktyczny projektu senatora Wadima Tyszkiewicza. Stawka jest wysoka, bo w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku zdecydujemy, czy Polska pójdzie w stronę prawicowej dominacji, czy pojawi się nowy, wyrazisty głos środka lewej. Czy sen o trzeciej sile wreszcie się spełni? Odpowiedź należy do wyborców i do konsekwencji przez profesjonalizację funkcjonowania przyszłej partii senatora Wadima Tyszkiewicza. Co z Rafałem Trzaskowskim? Nad tym będziemy się zastanawiać niebawem, bo jest tu dla niego ważne miejsce. Subskrybuj kanał, polub ten film, wyślij go znajomym i wspieraj nas stale, bo wyłącznie dzięki naszym darczyńcom możemy nie kłaniać się absolutnie żadnemu politykowi i piętnować niszczącą nas wszystkich polaryzację na rzecz racjonalnego i krytycznego myślenia. Pamiętaj też, prawdziwa odwaga to spokojne słowo, nie głośny, fanatyczny wrzask. A na koniec przypominam, każdy prostacki, chamski czy hejterski komentarz zostanie usunięty, a użytkownik zablokowany. W naszych programach i postach dopuszczam jedynie racjonalną i uprzejmą dyskusję, bez żadnych wycieczek mających na celu obrażenie kogokolwiek. Podkreślam, kogokolwiek, bez względu na to, czy chodzi o uczestnika czatu, czy jakąkolwiek osobę publiczną. A my możemy się ze sobą oczywiście nie zgadzać, ale ważne, że zwyczajnie potrafimy rozmawiać na bazie racjonalnej argumentacji i bez zbędnych emocji. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym stanie faktycznym, a dziś w czwartek wieczorem o dwudziestej na żywo socjolog polityki Marcin Palade, a o dwudziestej pierwszej dziennikarz i polityk Andrzej Rozenek. Mam nadzieję, że będziesz z nami.